Moi drodzy, dzisiaj zagrałem w Geometry Grasz, ale na okularach VR. I muszę wam powiedzieć, że troszeczkę spocił mi się tyłeczek. No, siemanko, uszanowanko, z tej strony Domi and welcome back to Geometry Grasz. Dokładnie, moi drodzy, dlaczego tak odcinek zaczynam? Ponieważ zagramy sobie dzisiaj na okularach VR. Jak sami widzicie, ja tutaj mam bardzo, ale to bardzo mało miejsca, dlatego też ja biorę swoje okularki, czekaj, muszę odpiąć, nie? Normalnie biorę swoje okulary i idę do pokoju od Lary, okulary od Lary i zagramy sobie tam, ponieważ jak sami wiecie, no ja tutaj nie mam miejsca, nie? Dobra, zabieram swoje rzeczy i lecimy z filmem, baby. Tak, moi drodzy, jak sami widzicie, znajdujemy się właśnie w pokoju u Lary. Trochę zabawek tutaj jest, ale chyba będzie spoko. Czekaj, ja sobie założę moje okulary. A gdzie są moje Tutaj są joypady, dobra, spoko. Jak to dobrze, że ja już nie mam, człowieku, długich włosów, nie wiem, tak denerwowało z tym kokiem tutaj z tyłu. Ale czekaj, bo ja tutaj za chwilę na jakieś klocki Lego wejdę, ja sobie nogi po prostu połamię, te! Zobaczcie w ogóle, jakie mam fajne włosy, nie? <laughs> Moi drodzy, znacie deala, tak? Jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał w gry na VR, dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag okulary. Lecimy z tym, baby! Dobra, jak sami widzicie, moi drodzy, mamy tak, Geometry Dash VR, spoko. Ja załączam chyba poziom pierwszy? Halo? Poziom pierwszy. Pixelation. Okej. <laughs> Jak to trzeba zrobić? Jak to trzeba zrobić? Ja nie wiem. O! Ho! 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 Nie no, to jest bez sensu, nie? A ja mogę jakoś, patrz, na bok se wejść, patrz. Nie da się. Czekaj, bo... <laughs> Czekaj, bo mi już serce wali, nie? Pa. Hop. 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 Ja schudłem, nie? 10 kilo. Ale... Ale jeszcze nie mam takiej Czekaj, bo gdzieś wpadnę zaraz. Jeszcze nie mam takiej kondycji. Spoko. O, a tutaj trzeba skakać, nie? O, już koniec. Myślałem, że koniec. Checkpoint chyba. Co się dzieje? O! Nie no. Nie gadaj, ja myślałem, że tam był checkpoint. To ja... Ale mi chyba piersi skaczą, co? Masakra, ty. Milka wychodzi. Milka. Lind. Goplana. Aldi. Kaufland. Gdzie ja jestem teraz? Oh my god. Nie, dobra, już nie skaczę. Żartowałem, że trzeba skakać.
Bo mi już tych ćwiczeń wystarczy. A jeszcze dzisiaj na moim elektrycznym rowerze muszę... To jest checkpoint? To jest checkpoint, czy co to jest? Ale ja naciskam! Dobra, to ja będę tylko rękoma ruszał, dobra? Żeby było, że niby skaczę. Tym, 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 tym. Biegniemy. To jest checkpoint chyba! Ale ja nie wiem, dlaczego nie potrafię go zdobyć, nie? Tam też coś jest, patrz. Aha, ja jestem samolotem! Aha, ja mówię, co jest grane, ej! No bo tutaj... Kurde, czekaj. Bo tutaj cały czas coś za mną leci, nie? Pa. Hop. Jak to w ogóle spoko wygląda. Hop. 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 Dobra, miałem rękoma ruszać, nie? Że niby się tutaj skacze. Że to jest żyro. Hop. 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 I teraz jestem samoloteksem. Pa. No i wszystko. Ja nie wiedziałem, stary, że ja mam takie rzeczy w ogóle robić, nie? Aha, a tam jest pieniążek! Ale to czekaj, to nie jest przypadkiem Stereo Madness? Mi się to kojarzy z Stereo Madness, czy to nie jest Stereo Madness? Stary, ja już lecę trzeci raz, za chwileczkę zaś zginę na tych kolcach, nie? Ciekawe, jak tu jest w ogóle hitbox. Miałem skakać, ale już mi się nie chce. Teraz się będę tak ruszał. Głową. Bo tu jest żyroskop na głowę, nie? Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. I patrz, i teraz ja nic nie robię, nie? Bo tutaj sobie możemy tak lecieć, nie? Normalnie, pa. I teraz pa, ja sobie zbiorę ten pieniążek chyba, pa. Ja, tu dim. Nie no, rozwali mnie, naprawdę, no w takim miejscu się zabić, to trzeba być naprawdę juniorem, nie? Tak naprawdę to ja to specjalnie robię, bo mi się ta piosenka kończy, a ja widziałem, że tam już jest koniec mapy. Ja jestem ciekawy, jak ta druga i trzecia mapa wygląda, nie? No masakra ci powiem, ty. Kurde, no co jest grane, stary? No ja nie mogę, ej. Bez sensu, ty, każecie mi grać w jakieś geometry grasze, ty. Katastrofa, ej, nie? Już nigdy nie będę grał w jakiegoś geometry grasza, ty. Dajcie mi spokój, normalnie. Dobra, teraz tu, hop, hop. Fajna nuta, nie? No możemy sobie posłuchać tej nuty, fajnie, pięknie. Hop, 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 portfelik znikł. Hop, no i wszystko. I teraz nie lecę w ogóle, nic nie naciskam. Tylko za chwileczkę sobie nacisnę, żeby zdobyć ten pieniążek, pa. Teraz, pa, lecisz. Dobra. I patrz teraz, patrz. Hop! Co to? Oh my god, patrz!
Oh my god! Oh my god! Patrz. Hop. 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 Tam był pieniążek na dole! No zginąłem! Ja się skupiłem na tym pieniążku tam na dole, no co ci mogę powiedzieć, no. Ty, ale czaisz, jak w ogóle byśmy tutaj grali na przykład w tą gierkę. Wydaje mi się, że twórca tej gierki też o tym pomyślał, że jak skaczesz, nie, to tak naprawdę ten cube, którym się gra, w Geometry Grasz, no wiecie, o co chodzi, nie? To czaisz, skoczysz i tak. <laughs> I nic nie widzisz, nie? No to pa, bo on skacze, nie? I on robi coś takiego. Powiedzmy, nie? Tak? Tak. Tak. I tak, widzieliście mój pokój, czy co tam się teraz stało? Tam, ale to jest dobre na rozgrzewkę, nie? Żeby sobie później pograć. Ja pierdolę. Jak się wychodzi z tej gierki? Stary, ja chcę... Nie, ja już chcę stąd wyjść. Menu. Ja idę teraz na drugą mapę. No ale tu coś widać, no co jest grane? A, bo ja bardzo blisko was jestem! Kurde, ty masakra, ty, jak to w wirtualnej rzeczywistości dziwnie się dzieje, nie? Dobra, run. Run. Ale, aha, run, że run, mapa, okej. Play. Let's go, baby. Ej. Czekaj, bo ja muszę wyjść do was, czekaj. Ja sobie to wyrównam. Nie tak! Stary, no coś się stało, nie? Weź to wyłącz. Patrz. Hop. Ja się normalnie na tym muszę odbić, nie? Pa. Patrz. Normalnie. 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 Kurde, no nacisnąłem, no przecież zawsze tak jest w tym Geometry Grasz obsranym, że ja zawsze klikam i to nie działa, nie? To zaś tutaj trzeba 16 tysięcy razy nacisnąć, to no katastrofa ci powiem, ty. Dawaj. Ja teraz będę spamił, normalnie będę spamer, ty. Jak wy u mnie na Discordzie, same spamerzy tam siedzą, ty. Normalnie spamują, wszyscy non stop, ty. A kiedy voice chat? A kiedy mama z Ameryka? A kiedy Geometry Dash? A kiedy moja mapa? A kiedy vlogi? A kiedy znowu coś fajnego zagrasz? A kiedy będziesz miał znowu wyświetlenia? <laughs> Masakra, nie? Dobra, lecimy, let's go. Let's go. Let's go. Bo to człowiek nie wie, gdzie jest w ogóle, nie? Niby 3D, niby jesteś w środku, ale ja nie wiem w ogóle, gdzie ja jestem, nie? Katastrofa. Ja muszę przejść chociaż jedno! Dobra, lecimy. Paza. Cio. Ja zahaczyłem tam u góry, ja normalnie czułem to na swoich włosach, ty. Bo tu mi wieje. Pa. Dobra, nie wydurniaj się, musisz to przejść.
Patrz. A... Spamiłem. Oh my god! Co to teraz było, ty? Tam naprawdę nie da się tego przejść w ogóle. Jak ja to mam w ogóle nacisnąć, co? Dobra, lecimy, patrz, normalnie. Dobra, jak się stąd wychodzi? Stary, co ja mam nacisnąć, nie? Nie widzę. Halo? Menu. Dobra, 3. I'm a beat maker. <laughs> Jump. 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 Ale to nie jest w ogóle pod takt, nie? Jump. Jump. Lecimy. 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 A. Lecimy. A. Lecimy. A. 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 Lecimy. Oh my god. Ła. Bo mnie tutaj to swędziało, ty już normalnie, no masakra ci powiem, ej. O, czekaj, czekaj, bo ja o tym zapomniałem. Bo kucnąłem i pierdłem, ty. Normalnie mi się to wetknęło, wiecie gdzie. W 4 litery. Normalnie. 4 litery. Aha. 4 litery. C, Z, T, E, R, Y. Czyli pupa. Weszła mi w kolca. To nie jest takie proste, jak wy myślicie. Geometry Dash generalnie jest dla mnie jakiś dziwny, bo ja se chcę potańczyć. Ja normalnie tańcuję, nie? Czekaj, patrz. Bo w tej grze musisz być tak wyżej. Musisz być tak wyżej. Aha. Oni atakują mnie cieniem mgły. Dziękuję strażakom, chwała im. Oni atakują cieniem mgły. Dziękuję, chwała strażakom, chwała im. Atakują cieniem mgły. Za to, że pomagają strażacy, chwała im. Za to, że pomagają strażacy, chwała im. Nigdy nie wiesz, gdzie jesteś cieniem mgły. Za to, że atakują, chwała im. Patrz, prawie, prawie, prawie mnie tam busnęło, nie? Normalnie. Ja to przejdę. Tą mapę przejdę, nie? Ziom. O, o, o. Yo. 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 Za to, że atakują cieniem, chwała im.
Oh my god. Za to, że atakują cienie, chwała im. Strażacy, dziękuję za to, że chwalą. Chwała im! <laughs> Back to menu. Ile już nagrywamy, bo już mi się nie chce. Czekaj, zobaczę. 17 minut, dobra, może być jeszcze jedna gra. Niech będzie, że ja przejdę to. Czekaj, co tu jest w ogóle napisane? Czekaj. Credits. GD VR is developed by Among Us. Music by Decody and Waterflame. The game uses code from tutorials by Omar Santiago, Valem and Vinark 117. Additional code helped by Server Raven and Geometry Dash is developed by Huno RobTop Games. One Pixelation Play. A. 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 Tyłem będę jechał, pa, pa. <laughs> Czekaj. Tym, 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 tym. Co to było teraz? Jakby koń, ty, nie? Słyszałeś? A, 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 a. Ale ja ci powiem, patrz. Ja ci powiem, pa. To nie idzie w takt w ogóle, patrz. Nie idzie, patrz. Ty naciśniesz. Tyn, tyn, tyn. Widzisz, patrz. Ja dobrze robię, patrz. Tyn, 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 tyn. Nie idzie, widzisz? Dlatego mi się tu myli, bo to ma być gra rytmiczna, a nie na wyczucie, ty. Co tu jest? Co tu jest tu? Ja tego nie widzę, czekaj. Kurde! Fajny różowy mam pokój, nie? Zmieniłem normalnie. Jedziemy. Jedziemy. Chwała bohaterom za to, że gaszą pożary, chwała im. Nigdy nie wiesz, że jesteś cieniem mgły. Chwała policjantom za to, że atakują. Dziękuję im. Nie jesteśmy już cieniem mgły. Tutaj się leciało samolotem, nie mówię, co jest grane. Cześć, jakby jeszcze był teleporter. Dobra, i teraz pa. Ja tu nic nie robię, bo tu nie trzeba nic zrobić. Bo deweloper, co stworzył tą gierkę, on nie wie, że Junior w to będzie grał. I se zdobędzie tak po prostu. Za to, że atakujesz cienie, chwała im. Cienie mgły, chwała im. Za to, że atakujesz cienie mgły, chwała im. Muszę wam powiedzieć, że ta mapa jest najcięższa.
Za to, że atakujesz cienie mgły, chwała im. Za to, że atakujesz cienie mgły, chwała im. Za to, że atakujesz cienie mgły, chwała im. Pa, ja se tu na dół zejdę, nie? Za to, że... Za to, że atakujesz cienie mgły, chwała im. Spoko. Spoko. Za to, że atakujesz cienie, chwała im. Zmieściłem się. Hop. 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 <laughs> Za to, że atakujesz cienie, chwała im. Zagramy sobie jeszcze dwójkę, nie? Normalnie. Run. Jeszcze raz. Za to, że atakujesz cienie, chwała im. Widziałeś? Nie zdobyłem! Nie da się tak, ej, stary. W ogóle mi się... Aha. W ogóle mi się to kojarzy z, wiecie z czym ten początek? Tak się kończy, jak się gra w Geometry Grasz na VR, jak jesz śniadanie, nie? I po śniadaniu normalnie fajne ogórki mi wyszły, ty. Run. Run, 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 run. Run, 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 run. Gdzieś wychodzę zaś. Nie wiem, gdzie jestem. Run, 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 run. Gdzie jestem? Bo wychodzę z kadru! Gdzie ja jestem? No stary, patrz w ogóle, nie? Ja sobie tu muszę pole zaznaczyć. Teraz się już nie wydurniał, nie? Rozwali mnie zaraz, nie? Uff, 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 uff. Dobra, spoko.
Widziałeś? Pa, tu trzeba spalić. Bo to nie zawsze załapie. Dobra, teraz spokój. Widzisz, że ja to w to wlatuję? Jeśli nic nie dzieje, pa, spam. Normalnie. Damy radę, musimy przejść tą ostatnią mapkę, nie? Jak nie, to jestem nubek. Czyli wiecie, kim jestem, nie? Progracz. Normalnie. W Valorancie na pierwszym miejscu. Od końca. Normalnie zamykam tabelę, nie? Normalnie zamknięta tabela i wszystko. No ktoś musi zamknąć tabelę, nie? Ktoś otwiera, ktoś zamyka. Ja jestem ten, co zamyka. Dobra, teraz tu patrz, uważaj. Tu nie byłem. Tu nie byłem jeszcze nigdy. Albo byłem? Nie. A. Aha. To jest najcięższe. Aha, tam był pieniążek. <laughs> Na serio tego nie przeszedłem? Przecież ja już tam byłem, ty! Ja nie mogę, nie? Co za badziew, no nie wytrzymam psychicznie. Ja już jestem cały mokry, ja już się nawet nie będę ruszał, nie? Patrz, tak będę grał. Tak, o. Na znudzonego, teraz gramy na znudzonego, pa. Normalnie na znudzonego. Normalnie jedziesz, nie wiem, czy wy mnie widzicie w ogóle, ale chyba ja. Normalnie na znudzonego gram, co? Normalnie. Normalnie na znudzonego gramy. Aha, nie zdobyłem, no nie, no to dobrze, nie? Cieszę się też. Już mi po tyłeczku cieknie. Mimo że mam oddychającą koszulkę, stary, to przy mnie żadna koszulka nie umie oddychać, nie? Ja mam tyle hektolitry tego, potu mi leci, nie? Non stop wszędzie, ty. Ale to jest... Ta mapa jest najcięższa, nie? Nie wiem, dlaczego ona nie jest na trzecim poziomie. Ale ona jest normalnie najcięższa, ty już nie można grać na znudzonego. Teraz będę grał na A-pose'a, ty, chyba. Normalnie A-pose. Normalnie. Normalnie. O, jest, mamy. Normalnie. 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 Czekaj. To tu nie działa, nie, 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 nie. To jest bez sensu, to ja oszustwo zgłaszam. Normalnie, czekaj, pa. No prawie to mnie nie złapało, nie? Ale to tylko też się nie łapie. Cio.
Normalnie. Dobra, ja już tą mapę kończę, nie? Ta mapa mi się w ogóle nie podoba. Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek z Geometry Dash na VR podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostajesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!